Dzisiaj zorganizowaliśmy dla naszych klientów event pod nazwą Inwestycje lubią szybkość. Idealnie się wpisujemy w ten koncept, realizując naszą inwestycję SolMarina. Inwestycja daje nam możliwości wprowadzenia własnych łodzi, skuterów wodnych, a współpraca z dobrymi jachtami pozwoliła nam realizację naszych planów i oczekiwań naszych klientów.
Spółka Dobre Jachty chce być dla swoich klientów trusted advisorem, czyli firmą, czyli zespołem ludzi, którzy gwarantują dobre doradztwo i ofertę produktową odpowiednią na odpowiednim poziomie. Ta inicjatywa tutaj, wspólnie z partnerami zrealizowana, ma swoją nazwę Inwestycje lubią szybkość. W rozumieniu bezpośrednim Buraska, skuter wodny, który jest skuterem osiągającym parametry niespotykane do tej pory przy skuterach produkowanych seryjnie i jednocześnie miejsce, w którym tu jesteśmy, no, inicjatywa, inwestycja, która jeszcze 2-3 lata temu była inwestycją zupełnie nieznaną, dzisiaj ma olbrzymią wartość. Dobre Jachty wybrały to miejsce po to, żeby w tym miejscu rozwijać swoją gałąź Dobre Jachty Surf. W ramach Dobre Jachty Surf posiadamy właśnie skutery wodne Belassi i jest to idealne miejsce do tego, żeby te skutery wodne tu testować, nabierać praktyki i generalnie użytkować.
Przede wszystkim przemieszczanie się z tą prędkością na wodzie to już jest chyba wyjątkowe, wyjątkowe przeżycie. Łódź generalnie płynąc, lecąc tak naprawdę nad wodą, możemy bardziej poczuć, jakbyśmy nad tą wodą lecieli, aniżeli byśmy tą łodzią płynęli. Miałem okazję dzisiaj przepłynąć się skuterem Belassi i powiem szczerze, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Przede wszystkim przyspieszenie w stosunku do innych skuterów, na której miałem okazję pływać wcześniej, to robi niesamowite wrażenie. Jest to wyraźna różnica i czuć taki naprawdę sportowy ząb w tym kadłubie.